Panie pośle, Ruch Palikota nie jest formacją liberalną, jest formacją socjaldemokratyczną. Mogę to panu dowieść, ponieważ socjaldemokraci i liberałowie bardzo się zbliżyli w Polsce, ponieważ klasa średnia dostała, mówiąc delikatnie, 4 litery. Klasy średniej po prostu w Polsce już nie ma. To wielki kapitał ją zgniótł i socjaldemokracja, broniąc klasy średniej, może odbudować socjaldemokratyczną politykę społeczną, ponieważ ludzie wykształceni doskonale już sobie zdają sprawę z tego, że wielkie korporacje międzynarodowe niszczą drobną przedsiębiorczość, niszczą drobny kapitał, sprowadzając go do bardzo niskiej pozycji. I tu jest ja tutaj mam takie wrażenie, że państwo próbujecie klasę średnią wcisnąć w ugrupowania liberalne. Ona tak naprawdę nie popiera liberałów. Oni doskonale sobie zdają sprawę z tego, że państwo socjaldemokratyczne się opłaca nam wszystkim. Widać to po badaniach robionych w Warszawie w Wojewódzkim Ośrodku Polityki Społecznej, w Wojewódzkim Centrum Polityki Społecznej, gdzie wyliczono, ile kosztują zaniedbania społeczne. Że wyprowadzenie człowieka z bezdomności kosztuje 50 tysięcy, a pomoc udzielona tu, teraz, w postaci mieszkania socjalnego kosztuje góra 15 tysięcy. I czy przypadkiem tego typu rachunek nie pomoże w odebraniu głosu konserwatystom, którzy udają liberałów?